Osobliwości świata fizyki. Nazwa jest nazwą tradycyjną, musimy to powiedzieć, i z dumą, i z pewnym takim smutkiem może już trochę. Dlatego tradycyjną, że to już jest organizowane, ta nazwa jest stosowana przez nas od ponad 30 lat. Kryje za sobą coś, co zawsze jednak przyciąga, nie tylko młodzież, ale w zasadzie każdego człowieka, czyli prawdziwy, żywy eksperyment. Są to eksperymenty związane z fizyką, jak nazwa wskazuje na to, ale eksperymenty, które także łączą się, staramy się to robić i zawsze łączą się z programem szkolnym jakoś. Generalnie mamy tych tematów kilka, każdy z nich jest tematem takim, który dotyka i programu szkolnego, ale również życia codziennego, naszej rzeczywistości, w której żyjemy. A celem naszym jest to, żeby zrozumieć, żeby publiczność mogła zrozumieć pewne prawa fizyki, zrozumieć rzeczywistość, w której żyje i czerpać z tego przyjemność. To są osobliwości świata fizyki, mimo że nie ma w tym właściwie nic osobliwego, tak jak nazwa by sugerowała, bo nie chodzi nam o wyszukiwanie jakichś takich wyjątkowych zjawisk i zdarzeń, ale wręcz przeciwnie, o zrozumienie tych, które nas dotyczą, dotykają, tych warunków, w których żyjemy, tych zjawisk, z których doświadczamy na co dzień.